Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych wieściach nie z tej ziemi. Na samym początku zapraszam was do ankiety, na której możecie zagłosować na stronie rafsongames.wix.com/rafsongames. A teraz otrzymacie za chwilę plan, na który wszyscy czekaliście. Oto on. A teraz będę omawiać szczegółowo, co będzie w poniedziałek, we wtorek, środę, czwartek, w piątek oraz w niedzielę. No to zaczynajmy. W poniedziałek co tydzień będzie Hearthstone Heroes of Warcraft, we wtorek Battlefield 3 Single Player, w środę Drakensang Online, w czwartek seria Grand Theft Auto, w piątek gra na Androida, natomiast raz w miesiącu będzie się pojawiać Gloria Victis, w piątek gra z ankiety lub gra niedokończona, czyli w tym przypadku będzie Daemonica, natomiast w niedzielę będą wieści nie z tej ziemi. Zwenda będzie co miesiąc o godzinie 16. Niezależnie od tego, czy to będzie poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, po prostu będzie co miesiąc Wenda. Jeśli zbiorę po 5 pytań od was. Filmy będą się pojawiać o godzinie 14:30. Zapamiętajcie tą godzinę. Okej, no to w takim razie zakończymy odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć! Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!